Słuchajcie, e, jeśli chodzi o preparaty grzybobójcze, e, czy w ogóle stosujecie, czy odrabia, odrabiacie e, gołębie, e, w szczególności w sezonie lotowym? Jak to u Was wygląda? Czy to jest tak samo jak wszędzie?
Nie wiem, jak jest wszędzie. <laughs> Wiem, jak jest to u nas. No, grzyb na przykład w ten sezon jest bardzo e, taki, kurczę, nieciekawy, e, bardzo wilgotny, deszczowy, e, warunki sprzyjające właśnie namnażaniu się grzyba. E, u nas mm, całorocznie praktycznie, a w sezonie lotowym e, odbywa się to, że gołębie na grzyba dostają wtorek i czwartek.
Mhm.
E, stosowany jest e, normalnie e, związek zwany sorbinianem potasu. Tam jest chyba cztery gramy na pięć litrów wody.
Tak.
Nie, dwa gramy chyba. Na, dwa gramy na pięć litrów wody.
Dwa gramy na pięć.
Oczywiście woda musi być zakwaszona. Co tam więcej? No, oczywiście musimy pamiętać, że jeżeli dajemy jakiś antybiotyk czy coś, no to, to ten po odbudowaniu tej flory bakteryjnej, no, powinniśmy ten, ten, te, tego grzyba również zrobić, nawet nie mówię tam wtorek, czwartek, ale już spróbować go pociągnąć nawet z trzy dni, nie? Także, także żeby zabezpieczyć tego gołębia, żeby, żeby no, to dziadostwo nam się nie, ten, nie nagromadziło u ptaków.
A, a, a jeszcze chciałem zapytać, jeśli chodzi, wiesz, o odbudowę nerek i, i wątroby.
Co do, co, no, stosowane są oczywiście aminokwasy. To, to tam nie podlega żadnym wątpliwościom aminokwas.
Podstawa.
Tak, aminokwas to jest podstawa. I no i czy sedochole, czy na przykład ten, nie, tutaj, tutaj. No i też używam bardzo dużo co do odbudowy właśnie nerek, wątroby, ostropestu. Nasion normalnie ostropestu. Ja osobiście uważam, że to jest chyba najlepsza rzecz, jaka może być, nie?
Coś na drogi oddechowe podajecie w ogóle?
No tak, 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 tak. Yy, powiem tak, na przykład u nas już przed, przed łączeniem w parę gołębie zostają e, po zimie tak jakby oczyszczone, są zakropione drogi oddechowe. E, później przed samymi oblotami są zrobione e, kolejny raz e, już pociągnięte jakimiś środkami ziołowymi, nawet dwoma, trzema, połączonymi do kupy przez okres nawet do dziesięciu dni. Wówczas po kilku dniach tego stosowania gołębie zostają wypuszczone na oblot, one chętniej trenują.
Co tam, no, chętniej, szybciej, szybciej dochodzą do tej formy lotowej, no tak jak trenują tak jak powinno, a nie tam gdzieś tam będą nam skakać z dachu na dach i, i nie będzie to cieszyło, nie? Gołąb musi być przygotowany, dany okres musi być odpowiednio wykorzystany, żeby później móc sobie robić kolejne rzeczy w hodowli, no i stopniowo przygotowywać go do tych, do tego okresu właściwego, czyli do lotów, nie?
Mhm.
Co do tych dróg oddechowych, to na przykład już, już, już po odsadzeniu młodych, no to już przed, bliżej przed samymi lotami jest to robione już mocniej. Eee, oczywiście podawane są też w tym okresie jakieś zioła, herbaty na oczyszczanie dróg oddechowych i tak dalej, ale jest podany już antybiotyk przez okres nawet pięciu sześciu dni, nie? Żeby tego gołębia no, wyczyścić, żeby oczyścić, żeby on był przygotowany do tych lotów, nie?
Okej. Okej. E, Maciek, e, coś możesz jeszcze może dodać, jeśli chodzi właśnie o takie wnioski, co byś zmienił, jakbyś zaczynał od nowa? Czyli startujesz od jutra na przykład i oprócz w tym momencie, wiadomo, e, zebrania tych najlepszych zawodników, tak? Czy są jeszcze jakieś elementy, co po prostu byś zmienił w stosunku do tego, co robiłeś wcześniej?
Myślę, że nic bym nie zmieniał. Na tą chwilę <clears throat> doświadczenie i lata, z którymi pracujemy i widzimy, jak to wszystko wychodzi. Myślę, że gołębie są najważniejsze, tak? Praca przy nich cały czas, bo tu się bez pracy nic nie obejdzie. Złotych gołębników nie potrzebujemy za jakieś wielkie pieniądze. Mają być dobre gołębie.
Wentylacja jakaś odpowiednia,
Wentylacja, podstawa i zdrowie u nich.
świeże, zdrowe, zdrowe powietrze wchodząc do gołębnika, no niestety nie, nie ma być prawa czuć gołębiami.
One same się odwdzięczą.
Jakbyśmy komuś zakryli oczy czy coś, to by nawet nie wiedział, że jest w gołębniku. A uważam, że każdy gołębnik jest dobry, w którym był chociaż jeden as lotowy.
O.
To jest podstawa. Jeżeli jeden gołąb potrafił lecieć, to reszta też powinna. I tutaj nie ma co się oszukiwać, nie?
Tak jest.
Tamtemu pasowało, to reszcie też musi pasować.
No, i jeszcze wasze nastawienie głównie, tak? Nie możemy myśleć o niepowodzeniu, tylko mówimy, myślimy w podświadomości o efekcie końcowym, prawda? O sukcesie.
No tak, no wiadomo, są wzloty i upadki, no ale robi się tak, żeby tych wzlotów było jak najwięcej niż tych upadków, nie? Zdarzają się loty, kiedy, kiedy no kurczę, człowiek już yy, traci yy, no, chęci do wszystkiego, giną takie gołębie, że no, w głowie się nie mieści.
Chęć do wszystkiego.
No ale tutaj trzeba sobie powiedzieć, że no, bawiąc się w to, yy, No jesteśmy po prostu związani, związani z tym, że, że, że te ryzyko
Ryzyko jest, jest wszędzie i zawsze, nie?
Ryzyko tego sportu, tak.
Myśmy na jednym, myśmy na jednym podlocie tutaj wywiozłem dwadzieścia kilometrów od domu.
musimy się z tym liczyć.
Taki zwykły podlot miał być. Straciliśmy trzy gołębie, które w zeszłym roku miały, rok wcześniej trzydzieści sześć konkursów.
Tak, takie trzy gołębie zginęły, to już można, można, można sobie narobić naprawdę bałaganu przed sezonem na, na głupim treningu i nie wiadomo dlaczego, czy może jastrząb uderzył w nie, czy coś stało się.
I to miała być podstawa gołębnika.
Te gołębie po prostu nie wróciły do dzisiejszego dnia.
Opowiadaliście mi tutaj, że mieliście taką sytuację, jeśli chodzi o gołębnik międzynarodowy. Eee, parę lat temu. Eee, daliście...
To znaczy nie no, międzynarodowe, tylko
Nie.
Eee,
dawaliśmy na, yy, na Dunkierkę
Na
a, na
gołębie.
Dunkierkę, no tak.
Dunkierkę.
To tam ponad tysiąc dwieście kilometrów do nas było.
I jakie wyniki wtedy?
No była tam samiczka, uplasowała się bardzo wysoko, chyba tam tutaj nawet, nie wiem, czy, czy była pierwsza, czy druga w, tutaj w oddziale. Tych gołębi też tam poszła jakaś może niewielka ilość, no ale co tutaj głównie się <laughs> nasuwa to, że to był gołąb, który pochodzenie miał super, bo inaczej by u nas nie siedział w gołębniku, gdyby on nie miał tego pochodzenia. No ale lotniczka była to taka praktycznie blada. Miała chyba dwa konkursy w całym sezonie, koszowana była na każdy lot.
Wszystkie gołębie poszły tak naprawdę za karę.
Tak, tak. One były przygotowane tak jak powinny być, nie były tam dane, żeby się ich pozbyć. One były przygotowane tak jak powinny na taki lot. No i ona sobie tam chyba strzeliła pierwsza czy druga tutaj ten.
Pierwsza na oddział była.
No. Także mówię, no tutaj takie gołębie jednak się sprawdzają.
No ale u nas już nie, nawet po tym locie u nas już nie została.
Nie, no nie została, zmieniła, zmieniła.
Została wydana do Krzyśka kuzyna,
Aha.
Zmieniła właściciela bardzo szybko, także tutaj.
gdzie po niej gołębie się bardzo dobrze sprawują.
Tak, tam niby się pokazały te gołębie. Gdzieś tam w waszych stronach bliżej. <laughs>
No to dobrze, to dobrze. A słuchajcie, a mówiąc o tych lotach i o motywacji, macie jakieś specjalne triki motywacyjne?
Ja powiem tak. Już wcześniej wspominałem, że trikiem to jest karmienie. Mi się wydaje, najważniejszy element ten.
Najważniejszy element tutaj, tak.
I jeżeli gołąb w sezonie wyleci sobie, e, leci super, bo na początku sezonu nie powinniśmy za bardzo ingerować w jakieś, jakieś e, e, motywacje czy coś. On musi sam z siebie dawać. Jeżeli on na początku sezonu nie chce lecieć, dawać z siebie, coś układać sobie tam lotów do kategorii, no to słabo go później widzę w późniejszym e, czasie tego gołębia. Ale jeżeli coś nam się fajnie ułożyło i brakuje jakiegoś gdzieś tam tknięcia, no to warto coś tam pokombinować, nie?
Pokombinować.
Na pojedynczych gołębiach oczywiście, bo nie da się tego zrobić na całym stadzie, ale na pojedynczych dwóch, trzech gołębiach na gołębniku jak najbardziej.
E, słuchajcie panowie, ja wam dziękuję za e, spory czas, jeśli chodzi o przegląd waszej hodowli, wskazówki, wnioski. Mamy nadzieję, że będziemy gościć u was jeszcze parę razy w tym roku, w szczególności w trakcie sezonu. Wyciągniemy też wspólne wnioski.
Miejmy nadzieję, że się odbędzie.
Tak. E, a wszystkim hodowcom, wszystkim naszym przyjaciołom i przyjaciółkom życzymy udanego sezonu.
Tak jest.
Dobry lot.
Dobry lot.
Dziękujemy i pozdrawiamy.